Z takiej dalszej perspektywy, no też się to zacnie prezentuje. Kurczę, ale mam, powiem wam ponownie, mam mega szczęście. No gdyby nie te zatłoczenie, no ale wybaczam im, no to powiem wam, bym był niezły farciarz. Patrzcie, kobita, jaki tam ma apartament, ale ma farta, jeszcze taka palma jej wyrosła. Gdzie mi tu z tym busem do jasnej cholery? Słuchajcie, zepsuł, zepsuł mi to nagranie. Dobra, przebijamy się tu, słuchajcie, przez krzaki. Ludzie, słuchajcie, tu są wszyscy, ale zawaliło kurczakami. Ludzie jedyny. Chyba jakieś naprawdę zacne te kurczaki. Ale normalnie nie mogę się pozbyć. Tutaj jakieś na rydwanie lecą. Tam wiadomo, tam jest ta lekka, nie wiem. Mi się wydaje, że to coś z Arabią, słuchajcie, saudyjską. Jakiś taki dubajski Burdż Khalifa. Może się mylę. Dzieciaki jakieś ptaki połapały. Tu jakaś akcja się odbywa, nie wiem, zorganizować. Wycieczki, słuchajcie, wycieczki. O matko. O matko, Ukraińcy biedni zbierają pieniądze. My nie mamy pieniędzy. Ale ten telefon dziwnie rozświetla, no zwariować idzie. Patrzcie, co on na niebie wyprawiał. Zaraz wam pokażę w ogóle, o co chodzi z tą tą. Z tym baranem. Patrzcie, tam na górze ten ziomek, zaraz go zbliżymy. Barana no centralnie trzyma. Na rzeź chyba, coś mi się to wydaje. To może być, co? Na bogato, słuchajcie, wbijam tu na ten deptak. Elegancko. Trzeba się przebić. Dzieciaki się bawią, ele elegancja Francja. Tam też te, patrzcie, tam ten budyneczek też taki dosyć zacny, co? Ja nie wiem, kręcę, powiem wam, ludzie powinni też się zacząć uśmiechać, a to wszystko jakieś takie te pyski krzywe. Nie wiem. Ponoć idziemy w tamtym kierunku, obczaimy. Ale zacny ten budynek. Patrzcie, do sprzedania tam apartament jest. No nie, lud. Kobieta nieźle poszła, powiem wam. Nieźle poleciała. To mi się podoba. O, obczaimy tamten, teraz będzie widać zacnie. Super. Dobra, zawijam, słuchajcie, na nową lokację. Słuchajcie, ja tu weszłem do takiego baru małego, nie wiem. Kobiety coś tu kręcą.
Uśmiechnięte, fajne, powiem wam takie. Jakieś napoje są. Myślałem, że tutaj jest, słuchajcie, haczapuri. Pytam się kobiety, co ona tutaj kręci. Miejscóweczka taka zacna. Nie można się dogadać z nimi delikatnie, ale patrzę na grilla i się pytam kobiety, co ty tu robisz? Ona mi mówi, że burgery kręci. No to mówię, dawaj mi jeden. I zrobiła mi nieźle tutaj. Patrzcie, ta obcina. Fajna. Ale tutaj popatrzcie, mamy jakieś z łbami, to żeby się ciszej nagrywać, bo patrzcie, teraz te wędki podjeżdżają. Zaraz chyba coś rzucą, słuchajcie, na myśl. Słuchajcie, ja już swój hamburger mam gotowy. Jestem w ogóle zszokowany. Zaraz będzie mega prezentacja. Ale cenowo, słuchajcie, no to jest zacnia, zacna pozycja. To kosztowało tylko piątaka. Kurde, i mam bardzo wysokie oczekiwania. Zaraz obczaimy, co tu się, kurde, wyprawia w środku. Obczajajcie, jaką sobie miejscóweczkę na posiłek tutaj znalazłem. No miejscówka, powiem wam, daje radę. Dupę urywa. Tak się, żebym tu koło śmietnika zalogował, żeby wiecie, jakby co. Ale patrzcie na tego burgera. Patrzcie, moja łapa. To jest, kurde, dosyć duży burger. Za piątaka. Słuchajcie, ja się nie spodziewałem, elo. Ale patrzcie, jak to dobrze wygląda. Ja pierniczę, ile ona dała tu surówki. To jest normalnie jak jakiś taki wielki kebab. Jeszcze jakie gorące, słuchajcie, zobaczcie, jaka to jest kanapa. Wiadomo, z tym mięchem, to wam powiem, ja widziałem, co kobieta ładuje, no ale no coś za co, no słuchajcie, osiem złotych taka wielka kanapa, żeby kosztowała, zgrillowana zarobiście, no pozycja jest ostra. Sprawdzamy to, słuchaj, ta. Mmm. Patrzcie, ile mięcha dała. Mmm. Powiem wam, pozycja jest przednia, no kurde, w ogóle mi nie żal tej kasy. No wiadomo, tam z tą wołowina, no to mamy, mamy wiele do życzenia. To ona, kobieta po prostu, ona miała takie, słuchajcie, batony jakieś. Ja widziałem, jak ona to przygotowuje, cięła je. No ale bułka zacna, słuchaj, ta, biorę się za to, pozycja jest ostra. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, wam na, dam wam namiar na tą bułkę. Pozycja.
Kurde, ale się napaliłem, słuchajcie, za osiem zeta. Taka wyżera, jeszcze wam pokażę. Ile surówy jest, patrzcie, tu wszędzie jest, wszędzie jest, słuchaj, ta ludziska mięcho. No na bogato, kurde. I smakowo daje radę. Słuchajcie, już żem pojadł przy tej fontannie. <laughs> Wiadomo, pewnie tam będzie lekka beka, może być w komentarzach. Co to za, co to za, co to za hamburger? No wiadomo, że to no był taki hamburger jak za piątaka, nie? No nie spodziewajmy się, wiecie, pół kilo wołowiny w takim burgerze, nie? W ogóle jakieś wołowiny jeszcze nie wiem, <laughs> z Teksasu. No wiadomo, jaki burger, jaka cena, taki burger. Ale moim zdaniem za piątaka naprawdę spoko pozycja. Kobiety dają radę. Wydaje mi się, że lepsza pozycja niż pójść sobie w McDonaldzie kupić. W McDonaldzie to raz ściśniecie taką, wiecie, kanapeczkę i po burgerze, nie? Wiadomo, o co chodzi. Fajna, fajna pozycja, powiem wam, ale czy to, no, no, no żem się nażarł. Nie mówię, że nie. Normalnie żem się, kurczę, takim jednym burgerem, bu, burgerem nażarł. Może nie po pachy, ale naprawdę jestem najedzony. Dobra, teraz idę na te jakieś, słuchajcie, mają być tańczące, śpiewające, świecące fontanny. Nie wiem, wystarczy, że będzie jedno z tych trzech i już będzie dobrze. Bo jak tam zasiądę przy tych fontannach, to podejrzewam, że mnie już nie mogą mnie podnieść. Ale bym jeszcze nie no. Kurczę, powiem wam, oczy by chciały jeszcze jednego tego burgera obrócić, ale już nie dam rady. Nie ma opcji nawet takiej, absolutnie. Ale polecam, polecam, słuchajcie, jak ktoś tam zajadał u nich. W ogóle to same lokalsy takie tam się zlazły. Bo tam wiecie, to jest tutaj w tym głównym deptaku, że wszędzie już jest, wszędzie jest drogo i tam ziomki jakieś piweczko, słuchajcie, jakiś napój, wiadomo, można sobie usiąść. Elegancko, elegan-, elegancka miejscówka, no i można coś zjeść. Ja zawsze jak widzę, że jacyś ochroniarze czy policjanci jedzą, to wiem, że to już jest, wiecie, dobra pozycja, że warto tam wbijać, bo wiadomo, że taki lokal stąd by drugi raz nie wrócił. Ludzie, co tu tak za jakieś odbicia mi na tej kamerze w ogóle, albo to mi już w głowie odbija, nie wiem, co się tu w ogóle nawyprawiało. Uhuhu. Słuchajcie, pokazy już się prawie zaczęły. Zaraz wam pokażę po, ten przód, ale miało być o dwudziestej pierwszej. Coś się tutaj pośpieszyli. No wiadomo, że to jest bez biletu za darmo, no ale kurde, powinni jakby tak, no w temacie, nie? Dobra, zaraz przyczaicie.